Pocałunek na chrzciny. Zapierać się i powtarzać. Tyle mają do roboty umierając. Kątem oka widać tę śmierć, co się z nich rodzi. Rozbrylający się w ustach kamień.
Kłamstwo sito słów, acz język stanowi ich Rzeczpospolitą. Prawda? Drga strona ognia. Druga strona ognia. Druga strona ognia. Pan. Czemu ją opluwasz? Kleszcz. Naród mnie skarmił, żebym nim żygnął, kiedy umiera. Witajcie, chrzciciele. Malusia, Polusia, córusia, tatusia, który poszedł w księdze. Z różanego w brunatny krew jej pępowiny. Ssie palec, mając sutek przy ustach. Urodzony lachociąg będzie z niej pożytek dla starców i gości skurwionego plemienia na końcu mapy bez konturów. Miałem dla ciebie kamień, ale ty się oddajesz tym, co ich mają całe usta. Polska.
Najpierw jestem reducentem pamięci. Potem odsypiam to, zachłystując się sobą. Sucho. Strop zawahania. Jedyny dach nad głową. Baczność i samoobrona. Cała gama prawa. To ich pokarm. Ale ja jestem złodziejem. Słowo za słowem w pauzach nienawiści, kiedy zdarza mi się milczeć dla wprawy w oddychaniu przed twój sen. Twoim mężczyzną, ciałem, dziećmi, pieniędzmi, nadzieją zwierząt, śmierć za głód. Zostanie ci rozwleczony trop, odparzenie, wiatr rozwiewający to szkło w rzężeniu brane za powietrze, język, łożysko, próg domu, granicę. Ty bierzesz za swoje życie. To wszystko metal, stop mięsa i ziemi. Nie pokarm, którym pacyfikuje się pamięć gatunku. Głupi ból ściągający do siebie już do niczego mu potrzebnymi rękami oracza. Pamiętaj, że żywię go tobą, twoją siłą, strachem.
Wiatr nie pozwoli podążyć naszym śladem. W tym jednym uścisku jesteśmy straceni. To wszystko metal, stop mięsa i ziemi.